Dzień dobry, nazywam się Witold Orłowski, jestem ekonomistą, głównym doradcą ekonomicznym PwC. Spotykam się z moimi gośćmi, żeby mówić o tym, co się dzieje, a w tej chwili nawet już bardziej mówić o tym, co może z tego wszystkiego wyniknąć, jak zmieni się biznes, jak zmieni się świat w wyniku tych trudnych, ciekawych czasów, przez które przechodzimy. Moimi gośćmi dzisiaj są pani Izabela Karolczyk-Szafrańska, dyrektor marketingu w Integerze. Jeśli komuś z Państwa ta nazwa przypadkiem nie mówi wiele, to nazwa InPost prawdopodobnie powie znacznie więcej, bo to jest coś, co znamy wszyscy. Drugim gościem jest Michał Mastalerz, partner w PwC. Witam Was i pozwólcie, że zanim zadam jakieś pytanie na początek, to chciałem parę słów dać wprowadzenia, startując z tego, co widać tak z pozycji makro, z perspektywy całej gospodarki, nie tylko polskiej, światowej, ale w tej chwili skupmy się na polskiej. Czy jest takie fundamentalne pytanie w tym momencie? Czy ten kryzys, to trudno unikać tego słowa, czy co po nim zostanie tak naprawdę? Wiadomo, że każdy kryzys kiedyś się kończy, natomiast ważniejsze pewnie już powoli zaczynamy się przyzwyczaić do tego, że ważniejsze jest, jakie zmiany on wprowadzi w naszym życiu. No i w szczególności to dotyczy rynku, to dotyczy klientów, to dotyczy handlu, to dotyczy mobilności ludzi. Czy będziemy mieli do czynienia z takim ogromnym przyspieszeniem zmian, które już miały miejsce oczywiście, choćby w handlu przerzucania się z realu na świat wirtualny, który wymaga oczywiście całej maszynerii stojącej za tym, której przykładem takiej maszynerii są właśnie paczkomaty InPost. Jeśli popatrzycie Państwo na wykresik, który zrobiłem, są dwa właściwie wykresy, one pokazują dla całej Polski i dla Warszawy mobilność ludzi. To jest mobilność mierzona przez Google'a. Ta niebieska linia pokazuje w stosunku do normalnej aktywności, jak wiele Polacy po jednej stronie, a mieszkańcy Warszawy, czyli cała Polska z jednej strony, a mieszkańcy Warszawy z drugiej strony. I na ile mniej niż normalnie byli obecni w transporcie głównie startowi środkowi. Natomiast czerwona linia, ona pokazuje, na ile się zmniejszyła, bądź zwiększyła obecność w sklepach, w centrach rozrywki, no czyli tam, gdzie zwykliśmy dawniej spędzać bardzo, bardzo dużo czasu.
Ta czerwona linia główna to jest ta gruba niebieska czerwona to jest wyrównana, to są tygodniowe dane, natomiast macie też Państwo dane dzienne. No to czasem zabawnie jest, bo na tych dziennych na przykład widać dość wyraźnie, kiedy były wybory prezydenckie w Polsce, taki wystrzał aktywności, mobilności ludzi w tym momencie. Ale ważniejsze jest coś innego. Jeśli patrzymy na całą Polskę, no to mieliśmy spadek mobilności. Ludzie przestali chodzić do sklepów. Gdzieś tam w kwietniu, przełom kwietnia, maja to był spadek o 60-70% i transportu, i handlu, i centrów rozrywkowych. Natomiast potem zaczęło się odbudowywać. Transport wolniej, a do handlu jakby ludzie zaczęli wracać chętniej do sklepów, centrów rozrywki. W tej chwili właściwie mamy do czynienia z normalną, latem już z normalną aktywnością. Dane są do końca lipca. No oczywiście pytanie, czy w tej chwili nie zapłacimy za tą normalną aktywność kolejnymi ograniczeniami i ponownym wzrostem zachorowań, który już widać, ale ponownymi restrykcjami. Ale jeśli popatrzeć po prawej stronie na wykres dla Warszawy, to widać, Warszawa to jest przedstawicielem dużych polskich miast, w innych dużych polskich miastach jest to samo. Tam widać, że ten powrót do aktywności, mobilności sprzed wybuchu pandemii wcale nie jest kompletny. W Warszawie ta obecność w sklepach jest cały czas o przynajmniej 20% niższa niż była przed wybuchem pandemii. Co więcej, to się stabilizuje, to się ustabilizowało. No teraz być może się znowuż zacznie zmieniać. W transporcie podobnie. Pani Izo, no jeśli mogę zadać na początek takie pytanie. No wy jesteście w samym środku tego z punktu widzenia usług, które świadczycie. No, w pewnym sensie wam pewnie wiele firm mogłoby zazdrościć, bo jesteście właśnie przygotowani na takie czasy. Z tym, że mówię, no to nie chodzi też o krótkookresowe korzyści. Jak pani sądzi, co będzie właściwie z konsumentami, z naszymi przyzwyczajeniami, z funkcjonowaniem rynku? Czy rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z jakąś taką gruntowną, przyspieszoną zmianą zachowań?
No, obserwujemy rynek od samego początku tej epidemii i widzimy bardzo dużo zmian w zachowaniach naszych klientów, obserwując szczególnie niektóre branże. My się zmierzyliśmy z sytuacją rynkową, bo musieliśmy bardzo szybko i my musieliśmy bardzo szybko dostosować się do tego wzrostu e-commerce'u, dużo się mówi. I według różnych źródeł ten wzrost jest różny. No my się posługujemy, powiedzmy, takimi uśrednionymi danymi, gdzie ten e-commerce wzrósł rok do roku 35%, co jest praktycznie dwuprocentowym wzrostem w stosunku do poprzednich lat, więc to jest bardzo dużo.
I my widzimy niektóre zachowania, które podejrzewam, że zostaną z nami już na zawsze. Ludzie coraz częściej nie czują potrzeby wychodzenia z domu, żeby zrobić prostych zakupów. I tutaj podstawowe produkty, takie codzienne, niektóre branże drogeryjna, kosmetyczna, branże te wszystkie powiedzmy ogrodnicze, to wszystko stało się, to wszystko zanotowało bardzo duże wzrosty. Ale tutaj warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Przede wszystkim branża spożywcza, ona się chyba zmieniła i ona się chyba zmienia na naszych oczach. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, że zakupy spożywcze będą robione przez internet, no ta sytuacja covidowa pokazała, że jednak e-grocery wzrośnie i znowu cofnę się na chwilę do tego, co było w zeszłym roku. To był stabilny rynek sprzedaży online'owej. On był tak powiedzmy 10% do 12%. No w tym momencie, w tym roku zanotowaliśmy już 40% wzrostu według różnych, to są akurat dane PMR-owe. Ale to też pokazuje, że otwierają się nowe gałęzie. Ludzie zmienili swoje zachowania, przyzwyczaili się, nauczyli. No i tutaj jest duża ilość nowych konsumentów, którzy nam się pojawili w naszej branży. I to nie mówię nie tylko o tych, którzy nie chcieli kupować online, ale głównie o różnych grupach wiekowych, bo coraz większa ilość konsumentów starszych do nas doszła, co jest wspaniałe, bo to trochę jest tak, że ujarzmiliśmy technologię, która powiedzmy była bardzo lubiana przez ludzi młodych w średnim wieku, natomiast no już teraz te grupy docelowe nam się poszerzają i to jest pewien trend, który wierzymy, że się utrzyma. Trudno powiedzieć, czy to będą takie wzrosty, ale moim zdaniem no może być tak, że następne lata pokażą, że jednak rynek spożywczy to będzie ten, na który warto postawić w sprzedaży online.
No właśnie. No właśnie. Michale, co o tym sądzisz? Nie mówimy tylko o jednej firmie, o jednym modelu oczywiście. Mówimy generalnie o takiej fundamentalnej zmianie zachowań konsumentów, która może naprawdę w bardzo wielu sektorach mieć gigantyczne znaczenie.
Nie, znaczy ja tutaj się w pełni zgadzam z tym, co Iza powiedziała. Wydaje mi się, że jakby to jest w miarę oczywiste, że te zachowania konsumentów się zmieniają, że te zachowania dotyczą coraz większych grup wiekowych chociażby. Wydaje mi się, że podstawowe pytanie, bo wciąż jesteśmy w trakcie pandemii, chociaż w niektórych miejscach może o tym zapominamy, ale wciąż jesteśmy w trakcie pandemii.
Tak.
Wydaje mi się, że kluczowe pytanie, na ile te zachowania z nami zostaną i co takie firmy jak na przykład InPost, jest w stanie zaoferować konsumentom, żeby te doświadczenia bardzo pozytywne z tego okresu pandemii dla większości z nich, czy dla wszystkich utrzymać, tak? Bo wydaje mi się, że to jest chyba kwestia, jak coś spróbujesz, sprawdzi się, to kontynuujesz. Wydaje mi się, że tutaj jest duże wyzwanie, żeby ten ruch e-commerce'owy z jednej strony utrzymać w sieci, a z drugiej strony kierować go do paczkomatu.
<laughs> Tak, oczywiście. To znaczy to, co my, ja bym raczej powiedziała, że my jesteśmy w trybie ciągłym wprowadzania innowacji, nowych produktów. Właściwie InPost ma w swoim DNA od lat coś takiego, co cały czas popycha tą innowacyjność i poprzez ten rozwój technologiczny my się rozwijamy. My nie jesteśmy do końca firmą logistyczną, my jesteśmy firmą technologiczną pracującą w logistyce. I będziemy na pewno, bo to, co pokazaliśmy w trakcie COVID, to, że jesteśmy bardzo elastyczni, tylko dostosowujemy się, te decyzje podejmowane często przez nasz zarząd właściwie z dnia na dzień, one pokazały, że pewnego rodzaju odwaga i skuteczność tych decyzji przekłada się na lojalność naszych klientów. I chyba najważniejsze jest to, że my mamy na celu wprowadzanie nowych produktów i zmian w trybie ciągłym. No tutaj aż korci mnie, żeby powiedzieć o tej naszej aplikacji mobilnej, która to troszeczkę było tak, że szczęście sprzyja przygotowanym, bo przecież my tą aplikację mobilną z tym zdalnym otwieraniem skrytki wprowadziliśmy w listopadzie zeszłego roku, gdzie nie było wiadomo, czy koronawirus będzie w Polsce, czy nie będzie. Nikt o tym wtedy jeszcze nie słyszał. Natomiast później okazała się ona zbawienna dla wielu konsumentów, ponieważ dawała poczucie bezpieczeństwa i ten kontakt był zminimalizowany, a odbiór w paczkomacie za samą powiedzmy tą unikalną cechą, która jest, czyli 24/7, gwarantował to bezpieczeństwo, więc my mieliśmy bardzo dużo takich podziękowań ze strony klientów za wdrożenie tej usługi i za jednak danie większej poczucia większego bezpieczeństwa przy odbiorze tej paczki. Więc my będziemy, odpowiadając już teraz na twoje pytanie wprost, co zrobić, żeby ten utrzymać, no my będziemy starali się być innowacyjni na tyle, na ile to jest możliwe.
Okej. A to szczerze mówiąc, ta aplikacja jest czymś, o co chciałem też zapytać, bo tak jak powiedziałaś, to była bardzo dobra inicjatywa z waszej strony. Nie wiem, czy przewidzieliście pandemię, ale na pewno jakoś dobrze mieliście to przeanalizowane, bo to w czasach pandemii było jednym z kluczowych ze względu bezpieczeństwa, ze względu zdrowia i też wygody dla użytkowników fantastyczne rozwiązanie.
Tak.
Ale jak ten pomysł powstał? Czy to bo on powstał to troszkę wcześniej? Czy to już był efekt analizy danych o użytkownikach paczkomatów, czy z jakichś innych źródeł korzystaliście?
<laughs> To znaczy od razu w momencie, kiedy aplikacja się pojawiała, my sobie rysowaliśmy jej dalszy rozwój. My teraz też mamy przewidziane jeszcze rzeczy, o których dzisiaj panu niestety nie powiem, ale one gdzieś już są zaplanowane i mam nadzieję, że jeżeli kiedyś się jeszcze spotykamy w trakcie takiej rozmowy, to będę mogła się również pochwalić czymś bardzo innowacyjnym. Te pomysły w dużej mierze powstają z obserwacji rynku. To jest taka nasza trochę cecha, która to znowu jest DNA marki, bo my słuchamy tego, co mówią do nas klienci, obserwujemy, zastanawiamy się, co zrobić jeszcze łatwiejszym. Ten UX jest dla nas kluczowy, bo my jesteśmy z unikalnym produktem. To jest maszyna, którą trzeba ujarzmić. I teraz co zrobić, żeby ten klient mógł szybciej tą paczkę odebrać? No, naturalnym wydaje się, że można będzie z telefonu odebrać paczkę, otworzyć. Ten proces tych innowacji, on postępuje wewnątrz firmy i te produkty tworzą się w różnych miejscach. To nie jest tak, że mamy jedną komórkę odpowiedzialną za innowacje. Tutaj liderem innowacji jest oczywiście nasz prezes, który bardzo lubi właśnie wymyślać, wdrażać. To jest coś takiego, że ta aplikacja też w jakiś sposób jest jego tworem. Natomiast te pomysły powstają w firmie i jeżeli one przechodzą pozytywną weryfikację, no to je wdrażamy. Dla nas to zdalne otwarcie to było coś po prostu fajnego, bo my troszeczkę chcemy być tacy blisko klienta i blisko tych pozytywnych skojarzeń z marką.
Znaczy ja wiem, że dla InPostu, dla Rafała Brzoski ten obszar wzmacniania, poprawy doświadczeń klienta jest bardzo, bardzo ważny.
Tak.
I na pewno na tym customer experience, jak go poprawiać, będziecie się, nie mam wątpliwości, jeszcze skupiać. Chętnie bym oczywiście się dowiedział, co się w tym obszarze pojawi. Nie wiem, czy jest to możliwe, żeby cokolwiek, jakiś rąbek tajemnicy uchylić, czy nie. Natomiast powiedz, Izo, jakby na ile w tym procesie, poza intuicją Rafała Brzoski, ma znaczenie zbieranie danych, ich analiza i wyciąganie z tych danych jakichś wniosków.
Ma bardzo dużo, dlatego że wszystkie pomysły, które są postrzegane jako takie proste, one nie wynikają z prostych dróg. To nie jest tak, że my zdecydowaliśmy się na wdrożenie aplikacji ze zdalnym otwarciem i już. To jest poparte analizą rynkową No i przede wszystkim tym, co do nas mówią klienci. No, ja nie zostawię Cię dzisiaj z niczym, jeżeli chodzi o te następne pomysły, które będziemy wdrażać, ale tak jak na przykład mamy w tym momencie projekt dość ciekawy, dla mnie bardzo interesujący, to są ułatwienia w nadawaniu i w odbiorze paczek dla osób ze specyficznymi problemami w poruszaniu się, osoby na wózku, osoby o niskim wzroście. No i teraz można było powiedzieć, że ten projekt jest prosty we wdrożeniu. No nie jest prosty. Musimy dokonać głębokich analiz w procesie operacyjnym, jak i po stronie naszych klientów, dostosować niektóre systemy. I to w efekcie to będzie proste, to wprowadzimy, natomiast na tą chwilę to mamy dużo tematów do zanalizowania i dużo, dużo danych do zebrania. I tutaj nie możemy sobie pozwolić na pewne niedociągnięcia, no bo temat jest delikatny i ja nie wiem w tym momencie, na czym skończymy, czy my skończymy, jak ta funkcjonalność ostatecznie będzie wyglądała, bo tak jak mówię, tu ma wpływ bardzo dużo czynników zewnętrznych.
Okej. To ja jeszcze wrócę do samej transformacji u Was w firmie, transformacji InPostu, bo jest takie dość znane chyba powiedzenie Rafała Brzoski, że jeśli mamy wszystko pod kontrolą, to znaczy, że jedziemy za wolno. I to już jakby było u Was widać przed pandemią, że ta transformacja, ta szybka jazda i szybkie zmiany były dość widoczne. Natomiast powiedz mi jakby co w tych transformacjach, co w Waszych działaniach usprawniających prowadzenie firmy i kontakt z klientem i obsługę klienta, co się zmieniło w związku z pandemią? Czy jakby czujesz, że jest jakaś zmiana, czy to mniej więcej ten proces, tempo jest bardzo zbliżone do tego, co było wcześniej?
No właśnie nie wiem, czy Cię zaskoczę, czy nie tą odpowiedzią, ale u nas to jest proces bardzo ciągły i my nie planujemy, znaczy my nie byliśmy, oczywiście wprowadziło na pierwszym etapie to pewien chaos, bo my się musieliśmy przenieść na home office, my musieliśmy dostosować się do zwiększonej ilości paczek i musieliśmy dostosować procesy, no bo w pierwszej kolejności zarząd postawił na bezpieczeństwo, na bezpieczeństwo kurierów, na bezpieczeństwo klientów naszych i my bardzo szybko dostosowaliśmy się do tych potrzeb rynku, wprowadzając szereg rozwiązań. To nie jest tak, że my na tym pierwszym etapie obsługiwaliśmy paczki. Nie, nie, nie. To jest nasza standardowa działalność. Natomiast my wprowadziliśmy Urząd 24, gdzie zobaczyliśmy, że jest pewnego rodzaju luka na rynku, bo ludzie nie mogli załatwiać swoich spraw urzędowych, takich jak na przykład rejestracja samochodu. W związku z tym stworzyliśmy kilkanaście dni usługę z postawieniem paczkomatów pod urzędami, gdzie ta komunikacja jest dwustronna. Z jednej klient zostawia wypełnione dokumenty, a z drugiej ze strony urzędu dostaje tablice rejestracyjne. I to powstało momentalnie.
Bardzo dużo rzeczy zostało przyspieszonych.
Telefon kieszeni.
Wdrożenie multiskrytki, czyli takiej naszej nowej usługi, gdzie paczki od jednego nadawcy, od jednego, przepraszam, odbiorcy dostarczane są do jednej skrzynki.
Mi się wydaje. Znaczy, nie tam chyba czata.
No i to jest pewnego rodzaju ułatwienie operacyjne, tak?
Mam nadzieję, że się nagrywa.
I też wygoda, taki UX pozytywny dla klienta końcowego.
Dużo analizujemy. Nagrywa się, zobaczysz. Już
Ja nie potrafię powiedzieć Ci, czy my byliśmy przed transformacją, jesteśmy po transformacji, bo InPost to marka, która i w ogóle organizacja, w której te wszystkie procesy dzieją się bardzo szybko, my szybko reagujemy, jesteśmy elastyczni.
trudno.
No i to jest troszeczkę taka nasza chyba przewaga rynkowa.
Czyli obserwowanie rynku, szybkość działania, elastyczność firmy, czy jeszcze z Twojej perspektywy, Izo, właśnie wychodząc z takiego dość dynamicznego środowiska InPostu, masz jakieś, nie wiem, sugestie, rady dla liderów transformacji?
Gdybym miała tak wskazać taką najważniejszą cechę, ja bym powiedziała, że to jest pewnego rodzaju odwaga, bo chyba łatwiej, to znaczy w firmie rozwój następuje dużo szybciej, jeżeli nawet podejmiemy tą, powiedzmy, złą decyzję, bądź powiedzmy sobie szczerze, próbujemy coś zmienić i to się nie uda, ale przynajmniej wyciągnąć pewnego rodzaju wnioski, coś się nauczyliśmy, dowiedzieliśmy więcej. Wiele firm, wydaje mi się, pochodzi zbyt asekuracyjnie do wprowadzanych zmian i to trochę blokuje wewnętrzny rozwój. A tutaj to, co zaskutkowało bardzo pozytywnie, to właśnie szybko podejmowane decyzje przez zarząd, nowe produkty, innowacje i ta kreatywność, bo to też trzeba mieć pewną dozę kreatywności, która powoduje, że widzi się szansę w rzeczach, których inni nie widzą.
Pani Izo, mnie zafrapowało to, co Pani powiedziała, że szczęście sprzyja przygotowanym, bo oczywiście tak jest, ale mnie zafrapowało jeszcze coś. Ja od zawsze, od lat uczestniczyłem w różnych spotkaniach na temat innowacyjności, gdzie były próby definiowania i niezgody, bo ja zawsze mówiłem, innowacyjność to się nie ma co definiować. Innowacyjność to jest pewien stan umysłu. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Myślę, że to jest główny przekaz. Polubić innowacje. Dziękuję wszystkim bardzo, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję.
Zapraszam na nasze następne spotkanie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję.